Witamy wszystkich pielgrzymów, co nie mogli iść, i pozdrawiamy Was, gdzie jest pierwszy dzień pielgrzymki, poniedziałek, a pierwszy nasz lunch i ojcze, jak tam się dzisiaj szło?
No, dzisiaj idzie się bardzo dobrze, pogoda jest bardzo fajna. Pamiętamy o tych wszystkich, którzy chcieli pielgrzymować, ale w tym roku niestety to się nie udało. Jakkolwiek to, co się mówi rano podczas mszy świętej, że pielgrzymowanie w tym roku to jest bardziej pielgrzymowanie serca. Dlatego też zachęcamy, zapraszamy Was do tego, abyście wspólnie z nami w swoim sercu pielgrzymowali. I będziemy chcieli jakoś każdego dnia przynajmniej się z Wami jakoś połączyć, czy parę słów powiedzieć, czy też przekazać to, czym się my tutaj dzielimy w czasie drogi.
Tak jest. No i zapraszamy na następny odcinek. To później już wieczorem parę słów powiemy, coś jak dzień minął i tak dalej.
Tak.
Tu mamy naszą załogę ludzi, co idą z nami. Powiedzcie tam hi.
Szkoda, że was nie ma.
Tęsknimy za wami i do zobaczenia wieczorem. Na parę słów.
Tęsknimy i mamy Was w sercu i się zobaczymy wieczorem. Może przed adoracją będziemy mieć i się połączymy. Także pozdrawiamy, szczęść Boże.
Tak jest. Z Bogiem.